Jak wiecie, Freakery niedawno ruszyło z Patronite'em, dzięki któremu możecie współtworzyć kanał i na wstępie dziękuję wszystkim nowym patronom za wsparcie. Cześć! Jej osobistą ikoną stylu była Jean Shrimpton, a ona sama uznawana jest za globalny symbol połączenia brytyjskiej ekscentryczności i francuskiej nonszalancji. Wymienianie jej osoby jako ikony mody stało się niemal frazesem, ponieważ jej styl jest tak często kopiowany, a jej sama osoba jest wciąż widoczna i rozpoznawalna w mediach społecznościowych. Dzisiaj, moi drodzy, przyjrzymy się bowiem kobiecie, którą bardzo chętnie chcieliście obejrzeć właśnie w ikonach stylu, mianowicie Jane Birkin. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co wspólnego z Jane Birkin ma rozjechany wiklinowy koszyk i kradzież zastawy, oglądajcie Freakery. W letnie miesiące media społecznościowe są wręcz zasypane zdjęciami Jane Birkin jako właśnie ikony nonszalanckiej, łatwej do skopiowania i niewymuszonej elegancji. Urodzona w roku czterdziestym szóstym córka brytyjskiego szpiega i aktorki początkowo była nieśmiałym dzieckiem i dopiero w latach sześćdziesiątych odkryła pewnego rodzaju ciągoty do aktorstwa. Dlaczego? Powód był prozaiczny, ponieważ zaczęto zwracać na nią uwagę w czasach Youthquake, swingującego Londynu, o którym tyle razy miałam okazję Wam opowiadać. Nabrała pewności siebie, ponieważ idealnie wpisywała się w ówczesny kanon piękna młodej, bardzo wysmukłej, wręcz wychudłej kobiety o lalkowatym, sarnim wyglądzie. Choć obecnie lubimy kojarzyć sobie Jane Birkin z pewnego rodzaju delikatnym romantyzmem, należy uściślić sobie, że wówczas była prowokatorką i idealnie wpisywała się również w rewolucję seksualną lat sześćdziesiątych, ponieważ nie miała absolutnie żadnych problemów z pokazywaniem swojego ciała, wręcz się w tym lubowała. Najlepsze potwierdzenie jej własne wypowiedzi, ponieważ wspominała, że i tak w ultra krótkich sukienkach, zbrojach Paco Rabanne wykonanych z metalu lubiła ściągać dolne rzędy klipsów, tak żeby podczas tańca było widać jej majtki. Przez brak doświadczenia Jane Birkin nie miała szans od razu zadebiutować na wielkim ekranie obok znanych nazwisk, ale wpisała się idealnie w kontrkulturowy nurt kina alternatywnego, zaczynając z przytupem, ponieważ wystarczy wspomnieć o tym, że była gwiazdą kultowego już filmu Powiększenie, ale również Kalejdoskopu, czy też filmu Wonderwall. Wszystko to było utrzymane w psychodelicznym klimacie i bardzo często dotykało właśnie nowego pojęcia piękna i tego, że modelki zaczęto postrzegać jako muzy, a nie jedynie wieszaki na ubrania. Przełom w jej karierze, życiu i jeden z ważniejszych elementów popkultury dwudziestego wieku nastąpił w roku sześćdziesiątym dziewiątym, Kiedy nie mówiąca za grosz po francusku Birkin wygrała casting do francuskiego filmu Slogan, gdzie miała występować obok znanego, słynnego francuskiego barda Serge'a Gainsbourga. Nie muszę chyba wspominać o tym, że zaczął się wówczas jeden z najbardziej płomiennych romansów w historii, a Birkin na stałe przeniosła się do Francji. I cóż, jak to często również bywa, wielkie miłości i wielkie przyjaźnie zaczynają się czasami od pewnego rodzaju zgrzytów, ponieważ Gainsbourg był wściekły, że obok jego rozpoznawalnej osoby z dużymi kompleksami, ale równie dużym ego, wystąpi nikomu nieznany brytyjski podlotek w przykrótkich mini. Niechęć podsycał fakt, że nieustannie przekręcała jego nazwisko, popełniała setki gaf i być może z tego filmu, a więc i z ich romansu, nic by nie było, gdyby reżyser nie zaaranżował kolacji, z której szybko się ulotnił. No i wówczas, wiadomo, <laughs> już wtedy zaiskrzyło. Starszy od Birkin o kilkanaście lat Gainsbourg początkową ignorancję zaczął uważać za uroczą i tak naprawdę chciał zrobić z niej pewnego rodzaju produkt swojego również talentu i miał na to świetny plan. W życiu obojga był to dość trudny moment, ponieważ Birkin była wtedy porzucona przez swojego pierwszego męża, miała już jedno dziecko, natomiast Gainsbourg leczył swoje złamane serce po stracie Brigitte Bardot. I ta ostatnia wpłynęła również na scementowanie, paradoksalnie, ich związku. Oczywiście każdy z Was kojarzy duszną, kipiącą od seksu piosenkę Je t'aime, moi non plus. Piosenka, której większość dzieciaków wstydzi się słuchać przy rodzicach i która była zakazana w wielu krajach, była początkowo napisana przez Gainsbourga dla Brigitte Bardot, ale ona bała się kontrowersji. A cóż, Jane Birkin, jak doskonale wiecie, miała konwenansę za nic. I tutaj jeszcze raz warto podkreślić, że to wtedy on był bardem, to on był ikoną, a ona była ledwie wschodzącą gwiazdką. Więc możecie sobie wyobrazić szok opinii publicznej, ponieważ nie dość, że Gainsbourg zdobył serce pięknej młodej kobiety, nagrał jeszcze z nią coś tak tak skandalizującego. I właśnie w ten sposób pod koniec lat sześćdziesiątych Birkin i Gainsbourg stali się tak zwaną it couple, ponieważ każdy śledził ich losy, każdy czytał gazety, gdzie znajdowały się ich zdjęcia i Gainsbourga ta sława bawiła, karmiła, była jego motorem napędowym. Jeśli nie było ich w gazetach, robili coś, co sprawiało, że właśnie w nich się znajdowali. Zblazowany książę Ropucha, wiecznie nieobecny, patrzący gdzieś ponad kamerą i wpatrzona w niego młoda sarenka. Bawił ich ten wizerunek i naprawdę, naprawdę świetnie się bawili, tworząc go. Legendarne są ich kłótnie, legendarne są ich roznegliżowane sesje zdjęciowe, a także imprezy do rana. Gainsbourga bawiło to, że mógł nadawać pewnego rodzaju kierunek karierze Birkin. Jej również podobało się to, że od samego początku zaczęto kojarzyć ją właśnie z legendą francuskiej muzyki, z osobą niezwykle płodną i utalentowaną, jeśli chodzi o dzieła. I on równie mocno był zafascynowany tym jej niedoświadczeniem, świeżością i również androgenicznym wyglądem. Ponieważ Birkin, choć tak kobieca, wpisywała się właśnie w ten chłopięcy kanon sylwetki, który stał się po raz pierwszy popularny w latach sześćdziesiątych. Nie sposób więc patrzeć na Birkin jak nie przez pryzmat właśnie Gainsbourga, ponieważ <laughs> jej ekstrawaganckie życie, to w jaki sposób się ubierała, to jak mocno wyzwoliła swoją seksualność, miało swoje źródło właśnie w jej związku. Pierwszy duży koncert Birkin dała dopiero w wieku czterdziestu lat. I czy była faktycznie utalentowana? Nie mnie to oceniać, bo tak naprawdę talent i charyzma to często dwie wymienne kwestie, ma-, mogą tak samo wywierać ogromny wpływ na ludzi, ale sama Birkin wspominała, że ona nie miała talentu, miał go Serge, ona była po prostu piękną dziewczyną. Więc mając swoje źródło w Gainsbourgu, później Birkin ewoluowała w bardzo świadomą swoich talentów, swojego i właśnie charyzmy, swojego wpływu na ludzi, filantropkę i artystkę, grając w wielu ciekawych filmach i nagrywając świetne płyty. I choć można by godzinami analizować meandry jej życiorysu, a także wpływ jej stylu na obecny kształt mody, yy, szczególnie tej właśnie ulicznej, skupmy się w końcu na jej stylu. Zacznijmy nieco od końca, ponieważ Birkin jako dziecko była zafascynowana swoim starszym bratem i jej styl był chłopięcy, interesowały ją militaria, do czego wróciła na późniejszym etapie swojego życia, wspominając, że nosi obecnie jedynie męskie, oversize'owe rzeczy, dlatego, żeby właśnie nie skupiać żadnej uwagi na swoim ciele, nie skupiać uwagi na ubraniach, a jedynie na swojej twórczości. Uważa ona, że kobiety zbyt często rywalizują między sobą, szczególnie jeśli chodzi właśnie o sferę fizyczną. Jednak to styl z lat siedemdziesiątych, prosty, ale zmysłowy, dziewczęcy, ale jednak dojrzały, wciąż rozpala naszą wyobraźnię. Na pewno jest to połączenie tego, że jest to bardzo prosty styl. Naprawdę każda osoba <laughs> mająca szafę składającą się z podstawowych ubrań jest w stanie założyć coś w stylu Jane Birkin. Ale to też sposób noszenia tych ubrań, pewnego rodzaju nonszalancja, którą ona osiągała, jak to wspominała, w latach siedemdziesiątych, przez to, że no, upodobała sobie jakąś rzecz i przez dwa tygodnie chodziła w niej nieustannie, czasami w niej nawet spała i dlatego ona miała taki zrośnięty z nią wymiar, nie była taka od igły. Uważam, że styl Birkin charakteryzuje pewnego rodzaju optymistyczna naturalność, ponieważ są to rzeczy, które wyglądają na kompletnie, kompletnie nieprzemyślane.
Ma to oczywiście też związek z tym, jak ona ogólnie wyglądała, czyli zawsze miała długie włosy z grzywką, niedbale potargane. Tak samo wyglądał jej makijaż, czyli naturalna twarz, zgodnie z kanonem lat sześćdziesiątych, lekki róż, który nadawał twarzy świeżości, naturalne usta, masa tuszu do rzęs i w niektórych sytuacjach graficzny makijaż oka poprzez kreskę albo dorysowanie kresek na dolnej powiece. Mamy więc mocne, ale wciąż nieprzesadzone podkreślenie jej sarnich oczu i buńczucznie wydęte wargi naburmuszonej pannicy. To wszystko oczywiście idealnie wpisywało się w ubrania, jakie nosiła, i przyjrzyjmy się teraz kilku elementom kluczowym, jeśli chodzi o jej styl. Po pierwsze, oczywiście słynny koszyk. Koszyk pochodził z Portugalii, ale Birkin nabyła go w Londynie i od tamtej pory towarzyszył jej wszędzie, nawet w Cannes, gdzie żeby dodać elegancji obwiązała jego rączkę jedwabną apaszką. Z jednej strony oczywiście Birkin mówiła, że potrzebuje dużego kosza, żeby zmieścić wszystkie potrzebne jej rzeczy, ale z drugiej strony, tak jak wspomniałam, widać, że ona bawiła się modą, to było puszczenie oka do napuszonej elegancji. Ona chciała pokazać, że jest po prostu zwykłą dziewczyną, która nawet na tak eleganckie imprezy zabiera po prostu zwykły wiklinowy koszyk, żeby właśnie uniknąć jakiegokolwiek nadęcia. Z koszykiem wiążą się trzy zabawne historie. Pierwsza to kradzież drogiej zastawy podczas kolacji w paryskim Maksimie. Kiedy Jane wstawała od stołu, koszyk się otworzył, wysypał całą ukradzioną zawartość, a kelner spytał tylko, czy może jej jeszcze czegokolwiek donieść, jeśli chodzi właśnie o zastawę. Druga historia to smutny koniec słynnego koszyka, ponieważ podczas jednej z kłótni jej trzeci mąż, czyli Jacques Doillon, po prostu rozjechał go swoim autem. Trzecia i najbardziej znana historia to oczywiście początek jednej z najbardziej znanych torebek domu mody Hermès. Ta historia dowodzi, że nie ma przypadków, ale czasami najlepsze pomysły przychodzą w nieoczekiwanych okolicznościach, ponieważ podczas lotu z Paryża do Londynu głowa tego domu mody, a więc Jean-Luc Dumas, miał okazję siedzieć obok Jane Birkin. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Jane, próbując upchnąć nad głowami pasażerów swój koszyk, nie rozsypała jego zawartości. Narzekała przy tym, że nie ma fajnej, dużej torby, żeby pomieścić wszystko to, co ze sobą nosi. Podczas lotu opowiedziała o swoich potrzebach, zgodziła się, że przydałaby się duża, wygodna torebka z porządnej skóry, która byłaby wytrzymała, i razem właśnie z Dumas naszkicowali mniej więcej to, jak taka torebka mogłaby wyglądać. I tak w roku osiemdziesiątym czwartym swoją premierę miała jedna z najdroższych i najbardziej luksusowych torebek świata, która obecnie uznawana jest za przejaw najwyższego snobizmu, a także za przejaw pewnego rodzaju statusu. Tutaj mała ciekawostka, Birkin zaciekle broni praw zwierząt i w pewnym momencie nawet zażądała wycofania swojego nazwiska z nazwy tej torebki, jeśli firma nie zmieni procedury zdobywania skór w bardziej etyczny sposób.
Dopiero po tym, jak jej to zagwarantowali, zgodziła się, żeby torebka wciąż nosiła jej nazwisko. Jane Birkin możemy sobie również kojarzyć z mini, które w latach sześćdziesiątych potrafiły być naprawdę ultra, ultra krótkie i ledwie zasłaniały pośladki. Nosiła projekty różnych projektantów, w tym właśnie wspomnianego Paco Rabanne, yy, czy też na przykład Pierre'a Cardin, ponieważ to wpisywało się w taki futurystyczny trend w ówczesnej modzie, ale również sięgała po prostu po dłuższe koszule, które na przykład spinała w talii paskiem. Jedną z najbardziej znanych sukienek mini jest ta czarna swetrowa, którą Birkin miała na premierze filmu Slogan. Co było w niej takiego szczególnego? Tak naprawdę to nic, oprócz tego, że flesze fotografów obnażyły nagie piersi Birkin pod właśnie tą mini. Ale Birkin oczywiście z znanym sobie humorem i podkreślając to, co mówiłam, że była prowokatorką, wspomniała, gdybym wiedziała, że wszystko będzie widać, po prostu nie założyłabym majtek. Birkin jest połączeniem różnych skrajności, przez to właśnie może wydaje się tak inspirująca i tak ciekawa i wciąż świeża, ponieważ z jednej strony mamy ten bardzo epatujący wręcz seksapilem wizerunek, z drugiej strony pewną dozę chłopięcości. Czyli mamy też na przykład dżinsy biodrówki, nieco za duże, szerokie spodnie, męskie białe koszule, zwykłe t-shirty, a z drugiej strony mamy znowu obcisłe, bardzo krótkie shorty, romantyczne bluzki z angielskim haftem, odsłonięte ramiona, a do tego na przykład zakolanówki. Jeśli chodzi o buty, bardzo często sięgała po prostu po płaskie obuwie albo po buty w stylu Mary Jane, które po prostu były modne w latach sześćdziesiątych. Oczywiście można dostrzec również pewną dozę militarnych fascynacji poprzez kamizelki, krawaty czy też peleryny, a więc właśnie te elementy powzięte z męskiej garderoby. Nim Birkin przeszła na ten męski minimalizm, o którym wspomniałam na początku omawiania jej stylu, była tak naprawdę mocno związana z modą, bawiąc się nią. Wspominała, że naprawdę sprawiało jej to frajdę i to było widać. Czyli często na przykład zakładała sukienki tył naprzód. Tutaj słynna koronkowa sukienka, która ma bardzo głęboki dekolt. Sięgała po stare koronki i tutaj wystarczy wspomnieć właśnie edwardiańską sukienkę projektu Yves Saint Laurent i to wszystko stanowiło naprawdę świeżą, ale wówczas bardzo modną i ekscentryczną w pewnym wymiarze mieszankę. I to, co ma wiele twarzy, wydaje mi się zawsze interesujące. Tak jak wspomniałam, była Brytyjką, choć uważanej za ikonę francuskiego stylu. Nosiła prosty, tani koszyk, chociaż stała się nazwiskiem, które firmuje najdroższą torebkę świata. I teraz chciałabym pokazać Wam moje stylizacje, które są moją własną interpretacją stylu Jane. Lookbookami chcę zawsze udowodnić, że styl danej ikony drzemie w naszych własnych szafach na wyciągnięcie ręki. Pierwsza stylizacja to zwykły lniany t-shirt, który mam od lat. Do tego warstwowo noszona biżuteria z historią. Ciemne dzwony biodrówki to łup second handu. Krój wyjątkowo mi odpowiada, wydłużając sylwetkę. Dorzuciłam ciężki, szeroki pasek w stylu lat siedemdziesiątych i nieśmiertelny koszyk i voilà!
See.
That will mean everything, yeah, everything to me. Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings, and just like we got through everything else. But I see you, honey. This is
Druga stylizacja to wariacja na temat codziennego letniego romantyzmu. Biała koszula z szerokim kołnierzem i bufiastymi rękawami zebrana w talii w stylu Jane B. Do tego jasne kuloty z kontrastującym paskiem, mini koszyk i lekkie rzymianki.
stormy weather. I see a tear begins to fall from your eyes. It is the truth that you'll be leaving tonight. I will be there with you even when you are alone. And I'll be waiting here when you come home. Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here.
Ostatnia stylizacja to odniesienie do seksownego stylu Birkin z lat sześćdziesiątych. Ultrakrótka mini zrównoważona grzecznym zabudowaniem, do tego botki na obcasie i skórzana torebka w klasycznym stylu, ale w nowoczesnej formie. Definicja zabawy dodatkami w stylu Jane.
Ooh, honey, this is in no way funny. We will find our way, we back together. But right now, there's stormy weather.
Jestem ciekawa, która ze stylizacji najbardziej wpadła Wam w oko. Może macie swoje własne interpretacje stylu Jane. Koniecznie dajcie mi znać w sekcji komentarzy na dole. Każdy komentarz czytam, na każdy staram się odpowiadać. Jestem ciekawa też, co powiecie o jej życiu. Oczywiście to, było to ledwie liźnięcie jej życiorysu, ale być może coś Was również zainteresowało. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej tego typu historii, subskrybujcie Freakery, uderzcie w ikonę dzwonka, żeby żaden film Wam już nie umknął i śledźcie mnie również na Instagramie, gdzie nieco częściej daję Wam znać, co u mnie słychać. A my będziemy się widzieli przy okazji kolejnego odcinka Freakery. Do zobaczenia!